Cześć, witam Cię w dziewiętnastym odcinku Zostań Guru M L M z Michałem Kłosowiczem. Nie ukrywam, że z każdym odcinkiem rośnie moja ekscytacja, bo wiem, że przełamuję swoje bariery, bo wiem, że przełamuję swoje obawy, czy to był dobry pomysł, czy odpalić podcast, czy to jest dobry kierunek, czy to jest dobra inwestycja mojego czasu, czy to jest dobra inwestycja środków i, i czy w ogóle ktokolwiek będzie tego słuchać. I jest Was coraz więcej z każdym odcinkiem, co bardzo, bardzo mnie cieszy. Dziękuję też Wam za wszystkie udostępnienia mojego podcastu, za tagowanie mnie na Instagramie w Waszych stories, małpa Michal podkreślnik Klosowicz. Dziękuję za Wasze wszystkie wiadomości, gdy wracacie do mnie i mówicie, że dany odcinek coś Wam zrobił, coś, coś Was drgnęło, bo wierzę, że nawet jeśli w jednej osobie coś się zmieni i network stanie się dla Ciebie sposobem na życie, to misja tego podcastu została spełniona. I skoro o inwestycjach mowa, to dzisiaj chcę porozmawiać o inwestowaniu w biznes marketingu sieciowego. I nie będę mówić o kryptowalutach, o lokatach, czy o wszystkich tego typu rzeczach. Kompletnie nie. Dzisiaj chcę porozmawiać o tym, jakie jest moim zdaniem właściwe podejście do budowania biznesu w marketingu sieciowym. A zatem zapinamy pasy i lecimy prosto do tematu inwestowania dzisiaj w biznes marketingu sieciowego. Zanim to, to oczywiście przypominam i zachęcam Was do followowania mnie na Instagramie, Michal podkreślnik Klosowicz. Uwielbiam z Wami rozmawiać, uwielbiam, jak dzielicie się swoimi doświadczeniami i spojrzeniami na marketing sieciowy ze mną, także zapraszam Was do kontaktu, bo też wierzę, że kiedy poznajemy się lepiej, to wpływacie na to i na kształt tego podcastu, że każdy jeden odcinek jest dedykowany trochę Waszym potrzebom, tym, z czym borykacie się na co dzień, albo Waszym ekscytacjom. A zatem do tematu inwestycji wracam biegiem. Marketing sieciowy, niejednokrotnie widzę ogłoszenia w internecie najróżniejszych osób zajmujących się marketingiem sieciowym, gdzie piszą: zacznij swój biznes bez żadnej inwestycji. Z jednej strony jest to prawda, półprawda. Dlaczego? Dlatego, że prawdziwym stwierdzeniem jest: zacznij swój własny biznes z minimalną inwestycją. Bo wyobraź sobie, że chcesz dzisiaj otworzyć sklep. Musisz znaleźć lokal, musisz go wynająć, musisz go urządzić, musisz kupić kasę fiskalną, oświetlenie, zatrudnić pracowników. Lista kosztów prawdopodobnie, aby otworzyć dzisiaj sklep spożywczy, to jest sto do stu pięćdziesięciu tysięcy. Salon fryzjerski to wydatek około stu tysięcy. Salon kosmetyczny około sześćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy złotych na dzień dobry, zanim przyjmiesz pierwszego klienta czy klientkę. Dlatego często mówi się, że marketing sieciowy jest biznesem bezinwestycyjnym. Ale tak nie do końca jest. Dlaczego o tym mówię i dlaczego lubię do tego wracać?
Bo marketing sieciowy to rozwój osobisty, ale to też model biznesowy. Model biznesowy jak każdy inny, który nie wymaga od ciebie aż takiego kapitału na starcie. Ale to, na co warto zwrócić uwagę i do czego chcę cię zachęcić, jeśli naprawdę serio, poważnie rozważasz budowanie swojego biznesu w marketingu sieciowym, to inwestowanie przede wszystkim w swój rozwój, czyli szkolenia, książki, wdrażanie wiedzy, jeżdżenie na wszystkie eventy firmowe w twoim networku, które są organizowane, uczestniczenie we wszystkich szkoleniach, które są organizowane w twojej grupie w marketingu sieciowym, czy uczestniczenie we wszystkich live'ach. To pierwsza inwestycja. Inwestycja czasu w twój rozwój, inwestycja pieniędzy w twój rozwój. Bo jeśli chcesz, żeby twój biznes w marketingu sieciowym był lepszy, ty musisz stać się lepszy. Kolejną inwestycją, która jest, to produkty. Pamiętaj, że niezależnie od tego, jaki jest produkt w twoim networku, ja wierzę w to, że żeby być dobrym networkerem, trzeba być wizytówką swoich produktów. Niezależnie od tego, czy są to usługi, czy są to kosmetyki, czy są to suplementy, czy to jest cokolwiek innego. Marketing sieciowy opiera się na uczciwości, polecaniu, na twojej własnej historii, na twoim własnym doświadczeniu. Więc jeśli nie urzekają cię produkty w twoim biznesie, nie jesteś przekonany do nich, to będzie ci dużo, dużo trudniej opowiadać o tym biznesie i zapraszać innych. Bo trochę jednak będziesz miał poczucie, że szukasz jelenia, który się da złapać i doprowadzi cię na szczyt twojego planu marketingowego. I ja osobiście nie potrafię tak budować biznesu. Każdą osobę, którą spotykam na swojej drodze biznesowej, traktuję w stu procentach fair i daję swoją uczciwość i swoje doświadczenie na dzień dobry. Nie patrzę na nowego dystrybutora w moim zespole jako osobę, która doprowadzi mnie do milionów bez mojego zaangażowania, tylko jak na osobę, w którą inwestuję mój czas, moją wiedzę, moje umiejętności, na początku moje wszystkie produkty, żeby pomóc jej odnaleźć swoją drogę w tym biznesie. Niezależnie od tego, czy ta osoba osiągnie sukces, czy dojdzie do wniosku, że to nie jej droga, za każdym razem tak zaczynam współpracę, bo tak rozumiem bycie sponsorem w marketingu sieciowym. Więc to kolejna inwestycja. Dla mnie rozpoczęcie współpracy z nowym człowiekiem równa się zobowiązanie przede wszystkim z mojej strony, aby przekazać w najlepszy możliwy sposób całą wiedzę, najlepiej jak potrafię, umiejętności i pokazać, że ja jako lider mam wszystkie produkty, każdego spróbowałem, wiem dokładnie, jak wygląda kapsułka każdego suplementu, jak pachnie każdy kosmetyk. Bo nie byłbym wiarygodnym liderem, gdybym nie poczynił tej inwestycji w produkty. I oczywiście nie mówię, że jeżeli dzisiaj zaczynasz, to masz kupić wszystkie produkty. Jasne, jeśli chcesz szybciej zbudować swoje doświadczenie i wiedzieć, co ci służy, a co nie, by zbudować opinię szybciej, rewelacja, zrób to, jeśli pozwalają na to twoje środki.
Jeśli nie, zachęcam Cię do tego, żeby, nie wiem, jeśli Twoja firma oczekuje comiesięcznych zamówień, żeby w każdym miesiącu zamawiać jakiś inny produkt. Dodatkowy inny produkt do tego, co używasz, aby jak najszybciej zbudować swoją opinię na temat całej gamy produktów. To kolejna inwestycja w biznes. Oprócz inwestycji w swój rozwój, inwestuj w produkty, bo to buduje Twoją wiarygodność i szybko buduje Twoją pewność siebie. Kolejna inwestycja oprócz czasu to inwestycja w materiały marketingowe, we wszystkie katalogi, próbki. Jeśli Twój network to dostarcza, miej to zawsze i wszędzie przy sobie. Próbki, ulotki, katalogi, materiały, bo naszą rolą jest polecać i budować sieć konsumentów. Po to są te wszystkie materiały marketingowe, żeby mieć je na podorędziu i korzystać. Ja zawsze mam próbki w swoich torbach, mam jakieś pojedyncze produkty codziennego użytku w samochodzie. Próbki są w moim samochodzie nie w kolosalnych ilościach, trzy, cztery, pięć próbek. Że jeśli kogoś spotkam po drodze i ktoś będzie dla mnie super miły, nie wiem, kelner czy kelnerka rewelacyjnie obsłuży mnie w knajpie, ja zawsze wracam i mówię, chciałbym podziękować próbką. To bardzo miły gest, budujący relacje i a nuż ktoś zakocha się w produkcie. Ale to również moja inwestycja na starcie w materiały promocyjne i we wszystkie materiały drukowane. Więc zobacz, że tak naprawdę nie doszedłem jeszcze do inwestycji związanych z samymi spotkaniami, ale mamy inwestycje we własny rozwój, który jest świetną rzeczą, bo nie możesz lepiej zainwestować swoich pieniędzy jak w siebie, bo im lepszy jesteś, tym więcej zaczniesz zarabiać pieniędzy. Po inwestycje w człowieka, którego zapraszasz, po inwestycje w produkty, żeby jak najszybciej poznać, po inwestycje w materiały marketingowe i promocyjne, które oferuje Twoja firma. Marketing sieciowy to nie jest bezkosztowy biznes. Możesz zacząć i zapisać się do wielu networków za darmo, ale to nie oznacza, że będzie Ci się szybko i łatwo budowało dany biznes. Żaden biznes to nie jest szybko, łatwo się wzbogacić. Jeśli chcesz mieć biznes zbudowany na lata i stabilny, to ty musisz na początku wzbogacić siebie. A żeby wzbogacić siebie, musisz najpierw zainwestować w siebie. I ostatnia inwestycja, jeżeli chodzi o marketing sieciowy, i wiem, że ten odcinek dzisiaj może nie być turbo zachęcający, bo pomyślisz sobie, Boże, ile tego jest. Ale czuję się w obowiązku ci powiedzieć, że to jest cholera, dziewiętnaście odcinków i tak ważny temat. Kolejna inwestycja to jest czas potrzebny na spotkania, na dojazdy. Oczywiście Zoom załatwił bardzo dużo, bo można wszystko zrobić online, ale ja jednak kocham spotkać się z moimi ludźmi. Uwielbiam spotykać się ze swoim zespołem, żeby spojrzeć sobie w oczy, uścisnąć dłonie i po prostu pobyć razem, bo to jest biznes relacji. I wiele rzeczy oczywiście robimy przez Zoom, planowanie, szybkie spotkania czy prezentacje, ale zawsze zachęcam mój zespół do tego, żebyśmy spotykali się jak najczęściej na żywo, bo ten kontakt jest bardzo ważny. A to wiąże się z kolejną inwestycją czasu Paliwa, biletów, autobus, pociąg, cokolwiek, żeby uczestniczyć w spotkaniach, żeby zbierać się w małych salkach i prowadzić szkolenia dla zespołu. To kolejne koszty, to kolejne inwestycje, ale w porównaniu do tradycyjnego biznesu są nadal ułamkiem, bo są rozłożone w czasie i bardzo często też wiem, że składamy się na salę, żeby ten koszt spotkania rozłożyć, żeby nie ponosiła go tylko jedna osoba. I ta partycypacja w kosztach, partycypacja w kosztach eventów firmowych, spotkań zespołowych, to bardzo fajny znak, że myślisz o swoim biznesie poważnie i rozumiesz, co to znaczy otwierać swój biznes. Że to nie jest darmowa szansa i los na loterii. Marketing sieciowy to biznes jak każdy inny. I im szybciej spojrzysz na to z tej perspektywy i im szybciej spojrzysz na to, że czasami warto zainwestować pieniądze w drugiego człowieka i że czasami w kogoś zainwestujemy czas, pieniądze, energię, produkty i to będzie niewypał. Ale w biznesie to się zdarza i to jest naturalne. Zapytaj kogokolwiek, kto prowadzi tradycyjny biznes, czy każdy miesiąc jest równy. Czy w każdym miesiącu zarabia takie same pieniądze i ciągle jest przyrost, czy czasami są straty. To naturalny proces. Zachęcam Cię do tego, żeby spojrzeć na swój biznes przez pryzmat inwestycji. Zawsze powtarzam w swoim zespole, że ja robię ten biznes dla relacji, dla naszych fantastycznych spotkań, dlatego że uwielbiam spotykać się z moim zespołem, co już wspomniałem w tym odcinku, i daje mi to niesamowitą energię. Ale też powtarzam każdemu liderowi i dyrektorowi w moim zespole, pamiętaj, że na koniec roku twój P I T się musi zgadzać, bo robimy razem biznes. I nagrywam dzisiaj dla Was ten odcinek z pięknego Maroka, gdzie mam przyjemność być ze swoim czterdziestoosobowym zespołem na wycieczce, która została w pełni opłacona przez firmę, z którą współpracujemy. czterdzieści osób, którym P I T się zgadza na koniec roku, które zainwestowały w swój biznes, zainwestowały czas, zainwestowały w swój rozwój, zainwestowały pieniądze w to, żeby rozwijać swój biznes. I dziś zmykam do nich, świętować dalsze sukcesy, spędzać czas razem, bo uwielbiamy się jako ludzie. I Tobie też życzę tak fantastycznych momentów, jak wyjazdy czy wspólne konferencje, bo to jest ten moment, kiedy czujesz wow, było warto. Było warto inwestować, było warto przetrzymać, było warto zagryźć zęby, by iść dalej. Dzięki Ci za ten dzisiejszy odcinek. Zachęcam Cię do porozmawiania ze mną na Instagramie, Michal podkreślnik Klosowicz. Tam bezpłatne piętnastominutowe sesje ze mną, programy rozwojowe, indywidualna praca, tak abym mógł pomóc Ci rozwijać Twój biznes, niezależnie od tego, z jaką firmą marketingu sieciowego współpracujesz. Dzięki za dziś, do usłyszenia w kolejnym, dwudziestym odcinku podcastu, który myślę, że będzie równie inspirujący i ekscytujący. Dzięki za dziś, dziękuję za udostępnienie tego odcinka wśród Twoich ludzi. Dziękuję za to, że jesteś ze mną już dziewiętnaście odcinków i życzę Ci wspaniałego tygodnia.